Przepraszam was za biały ekran, ale chcę wam pokazać od razu z Twittera z Path of Exile 2. Słuchajcie, dodali godzinkę temu, ale 7 godzin temu też dodali. Tutaj piszą plan for tomorrow, a tu napisali jeszcze we're aiming to deploy the, dobra, już 0.1.1 patch for Path of Exile 2 tomorrow Friday NZT, więc patch wejdzie w piątek. Nie dzisiaj w czwartek, tylko w piątek. Daję wam znać. Lecimy z kolejną dawką patch note'ów. Jeżeli jesteś tutaj nowy bądź nowa na tym kanale, wiedz, że tutaj zawsze jest konkretnie, szybko i na temat, bez owijania w bawełnę, więc zasubskrybuj kanał, codzienny content z PoE, niedługo live'y, tyle. Lecimy do kolejnej części patch note'ów. Dobrze, przygotujcie się, zapnijcie pasy, słuchajcie, nie spałem specjalnie, żeby wam to nagrać, więc każda łapka, subskrypcja nowa i komentarz jest mile widziany, ale już bez pieprzenia, bez żebrania, lecimy od góry do dołu. Będę wam czytał od razu po polsku, moimi słowami, część jest też z translatora, żeby to przelecieć bardzo sprawnie, bo tego jest naprawdę mnóstwo. Lecimy od góry. Naprawiono błąd, który sprawiał, że Mana Flare, Elemental Discharge i Version of Ember Fusillade triggered by Dusk Vigil, czyli triggerowana, wywoływana przez Dusk Vigil, nie były uważane za umiejętności triggerowane i dlatego mogły generować energię. To zmienili. Naprawiono błąd, przez który niektóre obiekty, takie jak chociażby Vine Arrow Planty, były błędnie liczone jako cele podczas zadawania obrażeń obszarowych poprzez ukryty modyfikator na Cultist Great Hammer Base Type. I teraz pytanie, czy nam naprawili też to, że Shield Wall już nie jest Entity? Jeżeli tak, to nie będzie działał build pod one shota już na Tytanie. Zobaczymy jutro. Naprawiono błąd, który powodował, że Siege Cascade celował w Vine Arrow Planty, Frost Wall, Ice Kryształy. Czyli w te kryształy. Okej. Na razie nie ma nic o naszym młocie. Naprawiono błąd, który sprawiał, że Herald of Ice nadal eksplodował roztrzaskanych wrogów, gdy gem był ustawiony z aktualnie nieaktywnym zestawem broni. Okej, czyli nie można teraz swapować przy Herald of Ice. Coś tam może bugowali faktycznie. Naprawiono błąd, który sprawiał, że umiejętności Concussion były uważane za umiejętności <laughs> łuku i w rezultacie mogły <laughs> na nie oddziaływać modyfikatory zwiększenia obrażeń dzięki umiejętnościom łuku na kołczanach. Wow! Dobrze, że to naprawili. Naprawiono problem z miganiem Energy Shielda, kiedy używaliście Mask of the Stitched Demon Unikatu jako infernalistka. Okej, czyli po prostu migał wam Energy Shield, przerąbane. Naprawiono błąd, w wyniku którego Minion Pact Support był w stanie wysysać życie z Lingering Iluzji. Naprawiono błąd, w wyniku którego łuki piątego tieru nie mogły rzucić zwiększonej prędkości ataku, a pierścienie tieru piątego nie mogły rzucić maksymalnego życia. Oni to też mówili przy okazji filmiku, więc super. Naprawiono błąd, przez który mogłeś na chwilę nie być w stanie wykonać żadnej umiejętności, jeżeli próbowałeś wejść w interakcję z obiektem i wykonać unik w tym samym czasie. No to chociażby przesuwanie dźwigni w tej mapie z trzema dźwigniami. Lecimy, bo jesteśmy już naprawdę w dobrym tempie. Naprawiono błąd, przez który punkt kontrolny, czyli checkpoint, walki z bossem świątyni Kopeka mógł czasami prowadzić do pierwszego punktu kontrolnego w okolicy. Kumpel to miał na trzecim floorze, się wyrżnął i respiło go na samym dole. Naprawili bug z quality na gemach Shock Burst Rounds i Hailstorm Roundsy, proszę bardzo, tego używałem na swoim kuszniku. Super. Naprawiono błąd, w wyniku którego Shockwave Totem nie działał z użytym support gemem Astral Projection. Okej. Naprawiono klient Crasha, który mógł wystąpić w przypadku Power Siphona, kiedy trzymaliście tarczę. Power Siphon to jest umiejętność. Naprawili klient Crasha, który mógł wystąpić w trybie współpracy, czyli koopa, podczas interakcji z Unique Stash Tabem. Ale jajca. Naprawiono klient Crasha, który mógł wystąpić w koopie, kiedy interaktowaliście z Corruption Altarem. Naprawiono bug, w którym Vine Arrow nie slowował przeciwników. Dobrze. Lecimy dalej. Naprawiono błąd, który powodował, że Sekema Asala nie chroniła cię podczas Jamandry, podczas umiejętności tej burzy, czyli ona nie dawała tej tarczy swojej, to mi się raz zdarzyło. Naprawiono bug desynku w Trial of the Sekhemas, to było bardzo, bardzo częste, bo ja to farmiłem, widziałem to wielokrotnie, super. Naprawiono błąd, w wyniku którego zasięg Lost Towerów mógł nie być wyświetlany podczas interakcji z Map Device'em i faktycznie czasami wam pokazywałem na poradnikach, że te okręgi z Lost Towerów się wyświetlały, a czasami nie. Teraz to będą naprawiać. Super. Naprawiono błąd, w wyniku którego kusze mogły nie przeładować się, jeśli gracz nie miał wystarczającej ilości many. Ciekawe, no ale to powinno tak działać chyba, nie? Jak nie masz many, to ci się nie przeładuje, bo mana pochłaniała przeładowanie kuszy. No okej, sprawdzimy na kuszniku. Naprawiono błąd, w wyniku którego Spark mógł nie zostać rzucony, jeżeli staliście na krawędzi ekranu. Cholera, powinni to poprawić też z Earthshatterem. Jak Earthshattera walicie, jesteście przy jakimś słupie czy przy ścianie, to on nie wylatuje z waszej postaci. Powinni to naprawić. Naprawiono błąd, który powodował, że Temporal Chainsy, ten debuff, nie wyświetlała prawidłowego opisu po najechaniu myszką. Okej. Naprawiono błąd, w wyniku którego unikalny przedmiot Fireflower mógł nie zadać graczowi obrażeń od ognia, gdy wróg został podpalony. Naprawiono błąd, w wyniku którego Ghost Dance pozostawał aktywny, gdy gracz nie spełniał już wymagań dotyczących tego Spirita, nie? Spoko. <laughs> Jak ciul, żeby mogliście sobie Ghost Dance'a używać bez Spirita. Jak to <laughs> jest możliwe? Naprawiono błąd, który sprawiał, że pasywna umiejętność The Way Forward z Atlasu sprawiała, że arbiter rzucał wam Waystone tieru 16 zamiast 15. Fajnie było, ja trochę 16 nafarmiłem sobie. Naprawiono błąd, przez który niektóre unikalne łuki nie odtwarzały dźwięku podczas wystrzeliwania strzał, to prawda, przy kuszy jednej też tak jest. Naprawiono błąd, przez który jak robiliście support skill gema, to też czasami nie odpalało dźwięku. I naprawiono błąd, w wyniku którego przedmioty związane z misją nie wypadały ponownie z odpowiedniego celu, jeśli gracz opuścił je na ziemię w obszarze, w którym poziom trudności różnił się od miejsca, w którym je zdobyto. Przykład, jak zbieraliście grzybki w akcie trzecim i wyrzuciliście te grzybki w akcie trzecim na Cruelu, to już wam nie wypadały tam. Postacie w stanie zepsutym powinny teraz być w stanie ponownie uzyskać cel zadania. Super zmiana. Dobrze, lecimy dalej. Naprawiono błąd, w wyniku którego nie można było anulować niektórych elementów interaktywnych za pomocą Dodge Rolla. No to już teraz można. Naprawiono błąd, w wyniku którego użycie flaszki mogło spowodować utratę życia gracza, jeśli wymagania dotyczące statystyk przedmiotu nie zostały spełnione w obu zestawach broni. Holender, to ciekawy bug. Naprawiono błąd, w wyniku którego znajomi po zmianie postaci wyświetlali się jako offline. To się zdarzało. Naprawiono błąd, w wyniku którego film wprowadzający nie był odtwarzany na platformie PC. Naprawiono błąd, w wyniku którego można było zdobyć niekompletne, unikalne przedmioty, czyli wypadały prawdopodobnie z nie wszystkimi statystykami, które mieć powinny. Do mem galerii możecie sobie trzymać, jeżeli one nie zostały zmienione, te co macie w skrzyni. Naprawiono niektóre niepewne takie wonky interakcje z dodatkowymi miejscami w ekwipunku umiejętności pasywnej Tytana. Zniesienie. To jest ten plecaczek, który ja mam i faktycznie niektóre rzeczy tam były z dupy. I jak chcieliśmy na przykład z kontrolem przerzucać mapy od razu, albo z kontrolem przerzucać jakieś inne itemy, albo identyfikować itemy, to ten plecaczek w ogóle był niewidoczny, nie? Naprawiono bug, który sprawiał, że The Hooded One nie chciał nam identyfikować przedmiotów przechowywanych w dodatkowych miejscach w ekwipunku, zapewnianych właśnie przez dokładnie ten plecaczek. Super, że to nam naprawiają. Dziękuję wam bardzo, bo to jest tak denerwujące. Naprawiono błąd powodujący, że ekwipunek nie otwierał się już po przeciągnięciu interfejsu mapy atlasu kursorem nad mapnode'em. Ok. Naprawiono błąd wizualny, w wyniku którego odejście od zwłok, powrót do nich mogło wizualnie wyświetlić nową pozostałość za pomocą Grimfista. W porządku. Naprawiono błąd na mapie Riverside, w którym boss area, ten force field boss area, mógł się pojawić przed wejściem na boss fighta. Naprawiono błąd, przez który interfejs Energy Shielda mógł wizualnie wyglądać na posiadający Energy Shielda, gdy gracz jej nie posiadał. Super. Naprawiono błąd, w wyniku którego wrogowie mogli rzucić Detonate na stwory gracza, na miniony gracza, gdy on używał, to był Sacrifice Gem, dokładnie. Naprawiono problemy na mapach Savannah, Abyss, Seepage, w wyniku których sekcje obszarów mogły być niedostępne. I to się zdarzało, że faktycznie czasami się nie dogenerowywała jakby mapa. Naprawiono błąd, w wyniku którego unikalny przedmiot Corpse Weight nie działał, kiedy gracz korzystał z mikrotransakcji King of the Faridun Body Armor. Po prostu to taki skinek. Dobra, dalej. Naprawiono błąd z Hateforge unikatem, w którym ujemne wartości modyfikatora do maksymalnego gniewu, czy do maksimum rage'a, powodowały, że modyfikator nie był wyświetlany. Ok. Naprawiono błąd, w wyniku którego Blink umożliwiał podróż do przeszłości w obozie Zigguratu bez przechodzenia przez portal czasu. Widziałem, że ludzie blinkowali się poza tekstury, lecieli do góry, do prawego rogu i respili się <laughs> dokładnie tam. Naprawiono błąd w interfejsie instilowania, który wyświetlał miejsce na skażony olej, który nie istnieje. Tak, Tainted Oil się wyświetlał szczególnie, jak wrzucaliście skoraptowane mapy. Naprawiono błąd, w wyniku którego przydzielenie Chaos Inoculation błędnie liczyło was jako postać posiadającą niski poziom many. Naprawiono błąd, w wyniku którego umiejętności kuszy mogły nie zostać przeładowane podczas spamowania umiejętności podczas korzystania z kontrolera. Naprawiono błąd, który spowodował, że przechowywanie skill gema z dołączonym support gemem powodowało, że support gemy stawały się niewidoczne.
<laughs> One teraz się rozpakowują w odpowiedniej zakładce. Ok. Naprawiono wyrównanie Mirror of Calendry w Currency Tabie. No, myślę, że wielu graczy nie zauważyło tego, kto widział Mirrora. No, <laughs> ręka do góry, kurczę. Naprawiono błąd w mapie Valve Factory, w wyniku którego niektóre humanoidalne potwory pozostawały nieaktywne. Ok. Naprawiono błąd, w wyniku którego Klejnot Elemental Storm miał znacznik fizyczny, physical taga miał. No, ciekawe. Naprawiono błąd, w wyniku którego gas cloudsy mogły spawnować się w terenie niemożliwym do chodzenia, po którym nie można było przejść. Naprawiono buga, w którym minion obiekty też mogły się rozciągnąć na teren, gdzie nie można było przejść. Naprawiono błąd, w wyniku którego mapa Burial Bog mogła być generowana z przerwaną pętlą. Ok. Naprawiono błąd, który powodował, że mapa świata zawsze otwierała się, wyświetlając obszar naziemny, nawet gdy gracz znajdował się w obszarze podziemnym. No to spoko, quality of life. I naprawiono błąd, w wyniku którego strongboxy mogły nie generować żadnych potworów. Dobrze, już jest dosłownie końcóweczka. Naprawiono błąd związany z dodge rollem, który umożliwiał graczowi przechodzenie przez kościane ściany i mroźne ściany. Te frostwalle i bonewalle po prostu. Naprawiono błąd związany z dodge rollem, który umożliwiał graczowi zjazd z rampy karawany <laughs> Ardura. <laughs> Zdarzyło mi się wylecieć pod tekstury. To samo można było zrobić w czwartym floorze Trial of Sekhemas. Tam do wody można było spaść. Naprawiono błąd, w wyniku którego Soul Core'y, Atmohua, Xantippi albo Chalotl nie mogły być użyte w recepturze 3 na 1, czyli po prostu nie mogły być przepalane, wiecie, jak to się nazywa? Enchantowane, no wiecie, o co chodzi, że trzy wsadzacie i wychodzi wam jedna randomowa. Ja to robiłem przy okazji esencji. Naprawiono buga, który powodował, że modyfikator reliku dający szansę na zdobycie kolejnego klucza zawsze nieprawidłowo działał. Okej. Pomijanie samouczków nie uniemożliwia już opuszczenia miasta bez wygrawerowania klejnotu. Okej, czyli teraz będzie można wyjść sobie z miasta bez grawerowania na pierwszym poziomie skilla. Spoko, do speedrunów się przyda. Usunięto zbędny opis szansy na blok z unikalnego przedmiotu File Frame. Naprawiono błąd, który mógł spowodować, że chest w Mausoleum of the Praetor nie była otwierana, jakby ta skrzynka nie była otwierana. Naprawiono błąd, w wyniku którego Elemental Storm brakowało aktywnego trigger tagu. I dosłownie już ostatnie rzeczy. Naprawiono błąd, który pozwalał kamieniom Glacial Cascade zamrażać wrogów. Naprawiono błąd w Trial of the Sekhemas, kiedy niektóre trapy nie odtwarzały audio. Naprawiono błąd, w wyniku którego Unbound Avatar mógł gromadzić staki z nieożywionych obiektów. Naprawiono błąd w Temple of Chaos, gdzie skok, czyli Leap Slam, W arenę mógł spowodować, że encounter nie został ukończony. Wow. Naprawiono błąd, którego brakowało tagów obrażeń uzyskanych jako ogień, zimno albo błyskawica, co powodowało, że esencje nie mogły rzucać tymi modyfikatorami. Naprawiono błąd, który powodował, że film przejścia, cinematic przejścia z aktu pierwszego do aktu drugiego był czasami odtwarzany podczas wchodzenia do karawany Ardury, a nie podczas podróży z aktu pierwszego. Ok. Naprawiono błąd, w wyniku którego część łupów z Temple of Chaos mogła utknąć tam w blokowaniu. Naprawiono błąd, który powodował, że powiadomienie w interfejsie użytkownika pojawiało się po przekształceniu Waystone'a z T15 na T16. Naprawiono błąd, który mógł uniemożliwić graczowi powrót na Vastiri Outskirts, jeżeli dostali się tam przez teleport do party membera, a potem przez teleport do innego party membera w akcie pierwszym. Naprawili błąd, w którym 2D Art Super Critical Supporta się nie wyświetlał w niektórych przypadkach i naprawili błąd, w którym skrzynie ekspedycji w mapach nie pokazywały, nie wyświetlały swojego rarity. I to jest wszystko, słuchajcie, jeju. Wszystkie bugfixy omówiliśmy, było tego dużo, ale jest już końcóweczka. Controller Improvements sobie zobaczmy, czyli na konsolę, słuchajcie, zrobię dla konsolowców też. Podczas używania z currency, jak nawigowaliście po ekwipunku, to ignorowało wam przedmioty, w przypadku których nie można użyć już aktualnie wybranej waluty, czy tam currency, super. Dodano akcję, którą można zbindować, aby pokazać albo ukryć etykiety elementów i obiektów w porządku. Będąc na ekranie mapy świata, możesz teraz nacisnąć B albo kółko, żeby wyjść z podziemi. Niektóre elementy interaktywne w Trial of the Sekhemas, Trial of Chaos i tak dalej mają teraz wyższy priorytet niż używanie umiejętności na wrogach. Ojej, to jest to, co mówiliście. To jest to, co mówiliście. Czyli w Escape Roomach, w Trial of Sekhemas teraz będziecie klikać kryształy zamiast nawalać mobów. Cosmetic Tab dali wam teraz na koniec, żebyście nie musieli nawigować przez wszystko, żeby dostać się do questów albo atlasu. Poprawili autotargetowanie na duże bossy, jak na przykład Torgul. Oj, to ważna zmiana. Gra wam się z automatu spauzuje, jeżeli odłączy wam kontroler. Oj. Autotargetowanie już nie będzie agresywnie mieć priorytetu na większych przeciwnikach albo obiektach, jak na przykład Tempest Bell. Naciśnięcie X albo kwadratu, kiedy trzymacie stack itemów, teraz depozytuje pojedynczy item ze stacku. Fajne. W aktualnie wybranym miejscu. Najechanie klejnotem supportowym na wypełnione gniazdo wyświetli teraz klejnot wsparcia aktualnie znajdujący się w tym gnieździe. Teraz tak, próba soketowania invalid gemu przy użyciu kontrolera wyświetla teraz odpowiedni komunikat o błędach. Przełączanie na wejście kontrolera w przypadku postaci utworzonej za pomocą klawiatury i myszy nie powoduje już, że postać nie ma już przypisanych żadnych akcji. Też fajna sprawa. Naprawiono błąd, który uniemożliwiał przerzucanie sprzedawców ekspedycji, czyli expedition tych sellerów. Podczas korzystania z kontrolera dostępny jest teraz także dedykowany przycisk Y albo trójkąt, umożliwiający przerzucanie sprzedawcy. Naprawiono błąd, gdzie Gambling Gem Studded Notable Passive nie był uwzględniany podczas umieszczania w gnieździe klejnotów, czyli tam support gemów za pomocą kontrolera. Naprawiono błąd, przez który interfejs Lost Towera miał niespójne sterowanie podczas korzystania z kontrolera. Tak samo naprawiono błąd, który czasami uniemożliwiał nawigację w skrytce.
W stashu, w hideoutie podczas korzystania z kontrolera. Naprawiono błąd, który uniemożliwiał graczowi drugiemu korzystanie z kosmetyków swoich podczas koopa. Tak samo Salvage Bencha nie mógł używać drugi gracz w koopie. Naprawiono błąd, że niektóre specjalistyczne stash taby się nie wyświetlały, kiedy były odpalone przez dwóch graczy w tym samym momencie. Naprawiono błąd uniemożliwiający przełączanie zaawansowanych opisów podczas badania przedmiotu. Naprawiono błąd podczas przenoszenia socketowanego support gema do innego socketa, kiedy jesteś blisko do swojego limitu support gemów. Okej, ciekawe. Naprawiono bug, gdzie enable health targeting option did not function for crossbow ammunition skills. To nie działało z kuszą, teraz już będzie działać. Koniec naprawili błąd, gdzie niektóre skille nie były wykonywane, jeżeli były użyte podczas trzymania innego inputu z innym skillem, nie? Spoko, czyli takie usprawnienia dla padu. Bardzo, bardzo fajne. I dosłownie końcóweczka już, dotarliśmy do końca. Na całą konsolę. Item filters can now be used on consoles by subscribing to a filter on the Path of Exile website, czyli wchodzicie na stronę i tam możecie pobrać sobie filtr. Proszę bardzo, link to setup an item filter is now provided, czyli macie to udostępnione w sekcji filtrów na settings menu under the game tabem, czyli proszę bardzo, nie muszę nagrywać poradników, wszystko wam zrobili. Naprawili bug, gdzie cutscenki i informacyjne filmiki miały niepoprawny color grading na Xboxie. Z HDR-em, ok. Localization fixes. Naprawiono wiele przypadków nieaktualnych tłumaczeń, ok, naprawiono znaki z akcentami, które nie wyświetlały się poprawnie w niektórych językach, naprawiono wiele przypadków, w których przetłumaczony tekst mógł nakładać się na siebie lub na granice swojego pola, ok, naprawiono błąd, który powodował, że tekst w języku tajskim nie był poprawnie wyświetlany na konsolach, naprawiono błąd, w wyniku którego poziomy modyfikatorów nie były wyświetlane poprawnie, gdy język gry był ustawiony na chiński tradycyjny, i naprawiono kilka przypadków nieprawidłowego wyświetlania słów kluczowych w językach innych niż angielski. W porządku. I na koniec mikrotransakcje. Okej, bardzo dużo mikrotransakcji dodali, kosmetycznych, proszę bardzo. Tu nie będę wam czytał wszystkiego, ale ci, co grali w PoE 1 i mają część z tych rzeczy, będziecie mogli używać, więc może i mój ziomeczek będzie inaczej wyglądał. Hands of Seshed Back Attachment, czyli te rączki, ma teraz mniejszy wariant, który może być wybrany z menu kosmetyków. Ok, czyli nie musicie mieć takich wielkich łap na plecach, możecie mieć troszkę mniejsze. I na koniec wprowadziliśmy także kilka zmian, których nie przygotowaliśmy na czas przed tą aktualizacją, ale przekażemy je wam, gdy tylko będą gotowe. Piosenki Uny nadal nie będą odtwarzane poprawnie, ok. <laughs> Nawet dla nas to było nieoczekiwane. <laughs> Nie mogę. I sprawiło nam tyle problemów, aby je naprawić. Dodanie wielu odrodzeń, czyli sześciu portali do innych Pinnacle Bossów, King in the Mist, Breachstone, Olroth w ekspedycji. Arbiter of Ashes uwzględniony, ale nie zajęliśmy się wdrożeniem pozostałych. I będą Waystone Stash Taby. Boże, dziękuję. Tyle. Ja uciekam odpocząć. Trzymajcie się, do zobaczenia jutro w materiałach z pewnością. Zdrówka wam życzę, szczęścia, <laughs> pomyślności. Zaraz mamy 15 tysięcy subskrybentów, więc dołącz do ekipy. Jeżeli jesteś tu nowy bądź nowa, ja uciekam, bo już ledwo gadam. Trzymajcie się, 2 godziny gadania. Cześć!